Bo drugi raz teraz już wspomniałaś właśnie o tym patrzeniu na świat z perspektywy ofiary. I przyszło mi takie pytanie do głowy właśnie, że no bo oczywiście tak jakby drugą stroną tego jest wzięcie odpowiedzialności za swoje życie, za to, co robię, zdanie sobie sprawy, że tak naprawdę wszystko zależy ode mnie. I teraz, wiesz, mam takie wrażenie, że jak już mamy ten taki, wiesz, gorszy nastrój, no tak jak ty wtedy na przykład, nie? W tej sytuacji, w której opowiadałaś, jakbyś wtedy zdecydowała się wziąć wszystko tak, wiesz, no na klatę powiedzmy i powiedzieć, okej, ale to jest wszystko, wszystko ode mnie zależy, wziąć za to odpowiedzialność po prostu. Czy myślisz, że to by w jakiś sposób ci pomogło, czy by raczej cię jeszcze bardziej wpędziło w jakiegoś jeszcze większego dołka? Bo tutaj jest takie zagrożenie, nie? Tego obwiniania, że ja do tego doprowadziłam, w takim razie to jest moja wina, nie? Ale też jest tutaj, leży też bardzo duży rozwój, jeżeli decydujemy się brać za to odpowiedzialność, nie? Jak ty myślisz?
Ja myślę, że to jest proces wychodzenia z tej ofiary, bo to tak z dnia na dzień się nie wyjdzie. Ale odnośnie depresji, to kiedyś słyszałam i to ze mną zarezonowało to zdanie. Byłam gdzieś tam na wakacjach wtedy w Indiach bodajże i oglądałam sobie jakiś filmik. To była jakaś kobieta, ja nawet nie pamiętam, jak się nazywa, od totalnej biologii, ale akurat mi wyskoczył i ona mówiła o depresji. Powiedziała coś takiego: z depresji możesz wyjść w jednej chwili. I jak to zdanie tak przeanalizowałam, pokontemplowałam, to faktycznie poczułam, że możesz, ale właśnie ta duchowość jest tutaj kluczowa, że ty zrozumiesz źródło tej depresji, czemu ty masz te stany i może nie w jednej chwili, ale myślę, że na jednej sesji <laughs> pracy z podświadomością czy nad relacją z rodzicami już możesz, bo ty zobaczysz ten mechanizm, uświadomisz sobie, skąd to idzie, czemu, skąd, gdzie jest źródło tego, że ty siebie źle postrzegasz, że ty czasem masz myśli samobójcze, nie chcesz żyć. Skąd to się bierze, z jakiego przekonania? I teraz jak zrozumiesz, jeszcze do tego dołączysz ten aspekt duchowy, że ty nie jesteś skazana na tą rodzinę, na to otoczenie, że ty wszystko możesz zmienić, jesteś obywatelem świata, możesz się łączyć na poziomie energetycznym ze wszystkim. Na przykład, no może tak mało zrozumiale mówię, ale na przykład taki przykład, gdzie myślę, że każdy zrozumie. Telepatia. Zobacz, że często tak jest, że jak myślisz o kimś, o jakiejś koleżance czy o kimśkolwiek i on dzwoni w tym momencie, po kilku minutach, tak jakbyście się ściągnęli, tak?
Mhm.
To jest na tej zasadzie, że ty czujesz, jak myślisz o innej osobie, przekazujesz jej jakieś pragnienie, to ona to jakby odbiera, tak? I na tym to polega, że jak osoba poczuje, że jest coś więcej, że jest częścią większej całości, że jej Bóg nie jest karzący, że to tylko religia tak mówi, że jak coś złego zrobiła, to jest grzeszna, Bóg ją ukarze. No w takiej perspektywie jak się jest, trudno jest w ogóle, jak masz poczucie winy i czujesz się grzeszna, chcesz być ukarana, bo tak ci ktoś koduje, to ciężko wyjść z depresji. Ale jak przeczytasz technikę uwalniania Hawkinsa i zobaczysz, że jak wyjdziesz z tych dolnych stanów i twój Bóg już nie musi być karzący, nie musi być gardzący, może być wspierający, może być akceptujący, może cię kochać bezwarunkowo. Czasem tylko ta jedna perspektywa już zmienia cały świat. Że ty się dowiesz, że twój Bóg, nie będziesz się bała w ogóle kary boskiej, tak? Bo może te twoje grzechy to nie są grzechami. Może tylko ktoś tak nazwał, że to jest akurat grzech i ty musisz cierpieć. Może to tak nie jest. I faktycznie jakby wziąć tą perspektywę, że ty przestaniesz siebie karać, obwiniać za to, co zrobiłaś, zaakceptujesz przeszłość, to takie jedno kliknięcie, że twój Bóg może cię akceptować, może cię kochać bezwarunkowo, jak to jakoś dojdzie do twojej podświadomości, to myślę, że można wyjść w jednej chwili. Ale z drugiej jakby perspektywy wiem, że jest to proces, że trzeba zrobić dużo pracy z emocjami, że trzeba dużo zmian w życiu, nauczyć się stawiać granice, czuć swoją wartość, więc to się też nie dzieje w jednej chwili. Ale takie kliknięcie, że ci zejdą te najgorsze objawy, może być szybko, może być po jednej takiej świadomości głębokiej.
Mhm. Super, no to, co teraz powiedziałaś, to tak bardzo ze mną rezonuje właśnie. Wiesz, jak ja gdzieś pierwszy raz przeczytałam w ogóle, że Bóg chce, żebym była szczęśliwa, że chce, żebym była, że ja jestem miłością, że ja jestem Jego częścią i tak dalej, to w ogóle od razu tak jakby, wiesz co, moje serce wypełniło się takim spokojem.
Mhm. Mhm.